Na pewno jesteśmy jako zespół w trudniejszym momencie, trochę też kadrowo, ale na pewno tutaj cały czas rozmawiamy z chłopakami, że to jest proces i mam nadzieję, że to wszystko zaprocentuje w przyszłości. Dużo minut dostają zawodnicy, którzy gdzieś tam może byli szykowani przed sezonem dopiero do wchodzenia w drużynę, ale to po prostu szybciej się zbudują i mam nadzieję, że wynikowo to nie wygląda korzystnie, bo mamy drugą porażkę z rzędu, ale myślę, że w tym meczu z liderem walczyliśmy do końca, słupek, poprzeczka, troszeczkę brak szczęścia, ale myślę, że tak jak mówię, w przyszłości to nam piłka odda.
Oj, no nie wybiegamy tak daleko, zostało jeszcze kilka kolejek do końca, dlatego skupiamy się na tym, co było dzisiaj. Mieliśmy zamierzony plan do zrealizowania, zrealizowaliśmy to. No czekamy na dalsze rozwiązania, jeszcze zostało nam parę kolejek, także żyjemy tym, co będzie za chwilę, czyli kolejnym meczem. No widać tutaj rękę trenera Marcina Patkowskiego, drużyna poukładana, no próbująca grać gdzieś tam swoją piłkę, natomiast my też mieliśmy, no mówię, plan na ten mecz, próbowaliśmy zneutralizować ich największe gdzieś tam możliwości, no i w dniu dzisiejszym nam się to udało.
Nie, no żółta, żółta. Aha, wszystko.